<laughs> Benny Hill.
Której przerwa?
O piątej?
Micha na rukę.
Now? Now?
Nee, nee, nee.
A masz kiepy przy sobie? Masz kiepy przy sobie? Ej, ej, szefie, szefie. Pokaż, jaki masz kot.
Worki.
Teraz?
Korekt. Jak będziesz tam potem, możesz Jacoba nagrać.
No, nagramy, nagramy. Co? Ja myślałem, że jesteś Krzysiek.
Ej!
Ty nie jesteś Krzysiek!
To jest morche.
Spadaj!
Ochtend.
Ej, trzymaj, trzymaj, trzymaj.